Cześć! Kontynuujemy naszą podróż po magicznej wyspie Reunion. Zapraszamy na drugą część naszej przygody. Po niezapomnianej nocy spędzonej na dnie wulkanicznego cyrku powoli żegnamy surowe piękno gór. Teraz, przemierzając szlaki, przenosimy się w zupełnie inny świat, aby poznać Reunion od trochę innej strony. Kiedy wstaliśmy, od razu sprawdziliśmy prognozę pogody, która niestety przewidywała deszcz. Wiedzieliśmy, że jeśli rzeczywiście zacznie padać, przejście szlaku stanie się niemożliwe. Jego strome zbocza i ryzyko osuwisk sprawiłoby, że zostalibyśmy uwięzieni na dnie nawet na kilka dni. Musieliśmy ruszyć jak najszybciej, by zdążyć przed deszczem.
To nie fotomontaż, to połączenie palmy i paproci. Palmproć.
Podczas robienia zdjęć pani mówiąca po kreolsku powiedziała, że ten ptak nazywa się Oiseau Laviage.
Mm.
Yy, taka jest nazwa ptaszka. W ogóle te ptaszki się tutaj nie boją. Sprawdzamy, czy możemy stąd odjechać. Nazwa Reunion nie jest przypadkowa. Po francusku oznacza spotkanie, co doskonale oddaje ducha tej niezwykłej wyspy. Mieszka tu około osiemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, z których większość skupia się w nadbrzeżnych miastach. Mieszkańcy wyspy, znani jako Kreole, to potomkowie osadników francuskich, afrykańskich niewolników, indyjskich robotników oraz imigrantów z Chin i Madagaskaru.
Jechaliśmy właśnie autobusem i to było wbrew pozorom takie przeżycie. Po pierwsze byliśmy jedyni biali. Po drugie tak się zasz- zaszamotaliśmy przy kupowaniu biletów, że pani już powiedziała, dobra, wyjedźcie za darmo. Po trzecie, tam się nie naciskało żadnego przycisku, jak się chciałeś, żeby autobus się zatrzymał.
Tylko wyobraźcie sobie sytuację, że jedzie autobus i nagle Rafał robi.
Okazało się, że wszyscy, jeżeli chcą wysiąść, to muszą trzy razy klasnąć. I mówię, kurde, mam nadzieję, że ktoś, ktoś na naszym przystanku, na którym my chcemy wysiąść, to klaśnie, żebym ja nie musiał. No ale już mija, mija pięć sekund, dziesięć.
No i musiałem ja to zrobić.
I tutaj robi się zabawnie, bo mieliśmy zabukowany hostel, ale kiedy dotarliśmy pod podany adres, okazało się, że nie ma tam żadnego hostelu. Tak więc staliśmy na środku ulicy, nie wiedząc, co zrobić, gdy nagle podeszła do nas starsza pani. Nie znała ani jednego słowa po angielsku, ale była bardzo zdeterminowana, żeby nam pomóc. I nawet pomimo użycia tłumacza nie byliśmy w stanie się z nią porozumieć. Więc kiedy pani zrozumiała, że nas nie zrozumie, to wpadła na pomysł, że zacznie zatrzymywać przejeżdżające samochody i pytała kierowców, czy może mówią po angielsku. Kiedy to też nie przyniosło skutku, pani poszła do swojej sąsiadki, która znała trochę angielski i tutaj z biegiem okoliczności okazało się, że ta dziewczyna właśnie też spała w jakimś hostelu i że tego dnia miała się z niego wymeldować. Dlatego zaproponowała nam, że możemy zająć jej miejsce. Tak więc poszliśmy z tą nowo poznaną dziewczyną w poszukiwaniu hostelu. Mieszkańcy nowego hostelu okazali się niezwykle otwarci. Zrozumieli naszą sytuację i powiedzieli, że bez problemu możemy u nich spać. A w dodatku zorganizowali wspólną kolację, na której wszyscy się bawiliśmy i mimo że większość z nas nie mówiła w tym samym języku, to zdołaliśmy się jakoś dogadać. Wśród gości znalazł się jeden Francuz, który powiedział, że następnego dnia może nas podwieźć. Ceny na Reunionie są zdecydowanie wyższe niż we Francji kontynentalnej, co jest wynikiem geograficznej izolacji wyspy, przez którą większość towarów musi być importowana. Mimo postępującego rozwoju gospodarczego, na wyspie wciąż utrzymuje się stosunkowo wysokie bezrobocie, które w dużej mierze jest efektem dynamicznego przyrostu naturalnego. W związku z tym wielu mieszkańców Reunionu decyduje się na emigrację, głównie do Francji, w poszukiwaniu lepszych warunków życia i pracy.
Właśnie kąpaliśmy się na jednej z niewielu plaż na wyspie, na której można się kąpać. Na większości obszarów jest to zakazane, ponieważ jest duże zagrożenie rekinami.
Ostatni atak rekina odnotowano w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wzrost liczby ataków skłonił władze do wprowadzenia większych środków bezpieczeństwa. W odpowiedzi ograniczono pływanie i sporty wodne w niektórych rejonach wyspy, a na wielu plażach zainstalowano specjalne bariery ochronne, aby zapobiec kolejnym incydentom.
No i jeszcze na tej plaży są szczątki rafy koralowej tutaj, ale nie można tego zabierać pod żadnym pozorem do domu, bo jest za to bardzo duża kara na lotnisku.
Kolejny dzień dobiegł końca, a my spędziliśmy noc na polu namiotowym. Następnego ranka ruszyliśmy busem w poszukiwaniu zastygłej lawy wulkanu Piton de la Fournaise.
Przyjechaliśmy na wschodnią część wyspy, gdzie znajduje się wulkan Piton de la Fournaise i on wybucha. On wybucha dosyć często, jest jednym z najbardziej aktywnych wulkanów na świecie. Ostatnia taka poważna erupcja miała miejsce rok temu, w lipcu. Natomiast w dwa tysiące siódmym miała miejsce taka największa erupcja tego wieku dotychczas. No i po dwa tysiące siódmym zostało właśnie tutaj takie pole lawy, bo lawa spłynęła aż do oceanu. Tutaj jest miejsce, w którym była wioska. Musiała zostać ewakuowana ze względu na właśnie ten wybuch. Przez te lata już tutaj roślinność próbuje się odnaleźć. Takiej wysokości drzewka już tu wyrosły. Także całkiem dobrze im idzie.
Znaleźliśmy jaskinię, ale...
Teoretycznie tutaj wstęp nie jest zabroniony, ale właśnie są tabliczki ostrzegające, że to jest naj, najniebezpieczniejsze miejsce na świecie i trzeba mieć milion sprzętu. Jest ogromna. Te nacieki fajne są. To jest niesamowite, że to wszystko powstało w dwa tysiące siódmym właśnie przez tą lawę.
Nazwa Piton de la Fournaise, co oznacza szczyt pieca, idealnie oddaje gorący charakter wulkanu.
Jest ciężko.
Jest on częścią tak zwanego hotspotu, czyli obszaru, gdzie aktywność wulkaniczna jest szczególnie intensywna, ze względu na przecięcie się kilku płyt tektonicznych. Wulkan odegrał kluczową rolę w formowaniu wyspy, dostarczając żyznych gleb dla rolnictwa i kształtując jej unikatowy krajobraz.
Znaleźliśmy jakiś tutaj chodniczek zrobiony przez kogoś. Przed chwilą po prostu szliśmy po, po tym tutaj, nie wiem, polu. To było tak ciężkie, bo te skały są takie, takie bardzo chrupkie, łamią się pod tobą, są strasznie ostre. Przeczytaliśmy, że ten statek dobił tutaj do wybrzeża podczas cyklonu tropikalnego. I na pokładzie było jedenaście osób, ale wszyscy przeżyli. Ten statek w ogóle kiedyś był dużo, dużo większy, ale fale, no bo jakby widać chyba, że fale tutaj napieprzają w niego bardzo mocno, no to go tak trochę roz... nie wiem, jak to powiedzieć. Ten piasek ma tutaj taki kolor, nie wiem, ani to jest, nie jest żółty, ani to nie jest czarny. Krabowi coś rękę uciął.
Wody Reunionu są domem dla wielu gatunków wielorybów. Podczas naszej podróży mieliśmy okazję na własne oczy zobaczyć jednego z nich. Wieloryb humbak to potężne stworzenie znane ze spektakularnych skoków oraz bardzo specyficznego śpiewu. Co ciekawe, ssaki te mają swoje lokalne akcenty. Oznacza to, że ich śpiew różni się w zależności od regionu, w którym żyją.
Reunion jest francuskim regionem zamorskim, co oznacza, że choć leży daleko od kontynentu, jest pełnoprawną częścią Francji i Unii Europejskiej. Mieszkańcy wyspy są obywatelami Francji i mają takie same prawa jak osoby mieszkające w Europie.
Zostaliśmy jeszcze trochę po zachodzie słońca, żeby pooglądać gwiazdy. I niesamowita sprawa jest taka, że widać gwiazdozbiór Krzyż Południa. Nie widać go z półkuli północnej, tylko z południowej. To jest ten gwiazdozbiór, który jest we fladze Australii, Nowej Zelandii, Brazylii i paru innych flagach świata. Także to jest unikatowa okazja, żeby właśnie ten gwiazdozbiór sobie pooglądać.
Jesteśmy sobie w kreolskiej restauracji. Zapytałem się pana, czy krewetki są dobre, a on wziął tą łyżkę, co nakładał nią jedzenie ludziom i mi dał spróbować. Fajnie, i tak sobie tutaj ludzie żyją, a nie jakieś przepisy B H P.
Jechaliśmy właśnie trzy godziny busem z samego południa wyspy na samą północ. Jesteśmy w Saint-Denis, to jest stolica.
Dotarliśmy do naszego hotelu i jest on bardzo nietypowy jak na hostel. Tu jest jakby powiedzmy ganek wejściowy. Po prawej stronie z zasłonką jest toaleta z drzwiami drugimi na zewnątrz. Po lewej stronie jest również umywalka, jeszcze mniejsza. I, i prysznic. I pokój. No pokój jest już bardziej, ale jest fajny, bo ma mikrofalówkę. Byłem na lokalnym targu i kupiłem świeże owocki i zrobimy wielką sałatkę z tego potężną. Reunion to wyspa o niezwykle różnorodnym krajobrazie religijnym. Największą grupę wyznaniową stanowią chrześcijanie, większość z nich to katolicy, a głęboko zakorzeniona tradycja chrześcijańska ma swoje korzenie w czasach kolonialnych, kiedy to religia została na stałe wprowadzona na wyspę. Na drugim miejscu znajduje się hinduizm, którego wyznawcy to głównie potomkowie imigrantów z Indii. Po wyspie rozsiane są przepiękne świątynie hinduistyczne, które stanowią ważną część jej architektury i kultury. Islam, który jest wyznawany głównie przez społeczności pochodzenia komoryjskiego i malgaskiego, znajduje się na trzecim miejscu pod względem liczby wiernych. Z meczetów na wyspie rozlega się nawoływanie do modlitwy, które odbywa się pięć razy dziennie. To wyjątkowe wołanie składa się z siedmiu formuł, z których każda zaczyna się od słów Allah Akbar. Bóg jest wielki. Reunion charakteryzuje się również wyraźnym wpływem chińskiej kultury, co widać w licznych chińskich świątyniach, które stanowią integralną część krajobrazu wyspy.
I tak dotarliśmy do końca naszej przygody. To była niezapomniana podróż, pełna pięknych krajobrazów, dzikiej przyrody i niezwykłych doświadczeń. Mamy nadzieję, że udało nam się choć w części przenieść Was w to magiczne miejsce. Do zobaczenia gdzieś tam.